Hejka, tu z tej strony Damian, idealny szef kuchni.
I farmerstas, dzisiaj się gotujemy czekoladowe ciasto. Widzimy się po pauzie.
Widzimy się już po pauzie. Już jesteśmy po pauzie.
Dobra, tutaj mamy już mąkę z proszkiem do pieczenia.
Tutaj mamy sypianą mąkę.
Teraz wsypiemy kakao sobie. Dużo kakao.
Żeby było takie ciasto.
Kurde. Kurde no. Kurczę. Dobra. Sypaliśmy już. To teraz chyba wyrzucimy.
Dobra.
Dobra, co tam?
Proszę do pieczenia chyba musimy...
Wsypane już jest.
Wiem, ale trzeba to schować.
A to niech leży na razie, dobra?
Dobra, no nieważne.
Teraz... Dobra, teraz dodajemy olej. Szklankę oleju.
Dobra, mamy wlaną już szklankę oleju. Oto musimy wlać.
No to wlewaj olej.
Wlewamy do mąki z proszkiem do pieczenia kakao.
Olej. Wlej tutaj 180.
Dobra, wlewamy. Dobra, to wlewamy mleko. Dobra, i wlewamy do pozostałych składników.
Jajko.
Dobra, to wbijamy po dwa jajka. Dobra.
I bierzemy pałkę do mieszania.
Pałkę i to trzeba razem wymieszać.
I mieszaj dalej. I mieszaj. Dobrze, to widzimy się po pauzie, bo to chwilę może potrwać. Boska szklanka po wszystkim.
Już po pauzie, no dobra, trzeba...
Teraz sypujemy cukier, bo zapomnieliśmy. Kurde.
Ale nic się nie stało. Krótka awaria. Dobra, wsypiemy do pozostałych składników.
Dobra, mieszaj.
Dobra, mieszamy. Dobra, niestety musimy włączyć pauzę, bo może chwilę długo potrwać, bo na razie chwila pauza.
Właśnie, chwila. Nie! Dobrze, to
Już jesteśmy po pauzie.
teraz wsypujemy kawę do kubka i musimy zagotować sobie wodę.
Dobra.
No wsypuj.
Trzeba pół, dwie łyżeczki.
Ale
Dwie łyżeczki.
do kubka.
Na chwilę trzeba zaparzyć kawę i wlać Do ciasta. No bo widzimy, dobra, na razie włączamy pauzę.
Jak się woda zagotuje?
Jak się woda zagotuje, to wtedy możemy wlać i wlejemy do składników. Dobra, widzimy się po pauzie. Już jesteśmy z powrotem.
Dobrze, już mamy tutaj kawę zrobioną.
I tak do tej masy, tak jak
I wlewamy ją wprost do ciasta.
wlewamy teraz taką kawę.
I teraz trzeba wymieszać.
I całość mieszamy. Ale będzie fajne ciasto.
O kurde.
Poczekajcie, cały czas musimy mieszać, aż powstanie takie ciasto.
Dobra, wyłączyć. Więc to może długo potrwać. Oj. Dobrze, że widzimy się po...
Już z powrotem.
Dobrze, już mamy nasze ciasto zmieszane. Tutaj jest kawa i musieliśmy niestety trochę mąki dosypać, bo trochę się rzadkie zrobiło. Teraz poczekajcie chwilę, piekarnik trzeba włączyć. Dobrze, musimy nastawić nasz piekarnik.
Już jesteśmy. Do temperatury do 108, do 180.
I już się nagrzewa nasz piekarnik. Tak, i musimy wyjąć niepotrzebne rzeczy z niego na pewno.
Dobra, i trzeba nagrzać piekarnik do temperatury do 108.
Do 100. No i już się nagrzewa nasz piekarnik, więc widzimy się, jak piekarnik się nagrzeje.
No dobra, na razie włączamy pauzę. A potem jak się nagrzeje, to przelewamy tą masę do formy i do piekarnika. Dobra, chwila pauzy. To znaczy włączamy pauzę. Już po pauzie, już się piekarnik nagrzał.
Już się nasz piekarnik nagrzał. Teraz bierzemy ciasto.
Dobra. I wkładamy do piekarnika. Na jakieś około 40 minut i będzie gotowe.
Minut. Okej.
Dobra, no,
Na górę, dół. Teraz trzeba zrobić minus do 180, przytrzymać i na 40 minut.
tak.
Już nasze ciasto nastawione. Widzimy się, jak ciasto będzie już, jak ciasto będzie gotowe i ozdobione.
No dobra. Dobra, pamiętajcie, dajcie łapkę w górę, subskrypcję na mój kanał. Do zobaczenia w następnym filmie.
I na mój też. Subskrypcję, komentarz i oczywiście łapkę w górę i macie, wbijajcie 100 tysięcy, 100 subskrypcji do końca roku.
A u mnie wbijacie na 50 subskrypcji. No dobra, piszcie komentarze, czy wam się podobało, czy nie. No dobra, pa!
Pa! Do shorta!
Do następnego filmu.